Dzień dobry, dzień dobry. Czy byliście kiedyś w Poznaniu? To piękne miasto w zachodniej Polsce. A jeśli byliście, to na pewno widzieliście coś bardzo ciekawego. Na wieży ratusza co dzień, punktualnie o godzinie 12 pojawiają się dwa białe koziołki, które bodą się rogami. Dzisiaj opowiem Wam legendę o tym, skąd się wzięły te koziołki. To historia sprzed bardzo, bardzo dawnych lat. Było to około 500 lat temu. W Poznaniu właśnie skończono budować wspaniały ratusz. Piękny, ogromny budynek na środku rynku, gdzie spotykali się ważni panowie, żeby rozmawiać o sprawach miasta. Miejscy radni byli bardzo dumni ze swojego nowego ratusza. Najpiękniejszy w całej Polsce, chwalili się. A może nawet w całej Europie, dodawali inni. Postanowili uczcić to wielkie wydarzenie uroczystą ucztą. Zaprosili najważniejszych gości z całego kraju, szlachtę, kupców, innych burmistrzów. To musi być uczta, o której będą mówić latami, postanowił burmistrz Poznania i zatrudnił najlepszego kucharza w całym mieście, mistrza Jana. Kucharz Jan był znany z tego, że gotował tak pysznie, że ludzie oblizywali palce jeszcze godzinę po jedzeniu. Jego specjalnością był pieczony Daniel, czyli sarna. Ale to było pyszne. Przyszedł wielki dzień uroczystości. Ratusz był przyozdobiony kwiatami, kolorowymi chorągiewkami. Goście zjeżdżali się z okolicy w swoich najładniejszych strojach. Wszyscy czekali na słynną ucztę mistrza Jana. W kuchni panował wielki ruch. Kucharz Jan krzątał się jak w ukropie, wydając polecenia swoim pomocnikom. Ty kroić warzywa, ty mieszać sos, a ty uważaj na ogień, wołał. Na wielkim rożnie obracała się wspaniała piecza. Dwa ogromne daniele. Pachniały tak cudownie, że aż ślinka ciekła. Kucharz Jan przyprawiał je specjalnymi ziołami, polewał miodem i winem. To miała być jego największa kulinarna uczta. Z triumfem. Ale nagle katastrofa! Jeden z młodych pomocników w kuchni, Maciek, nie uważał i pieczenie zaczęło się przypalać. Na spodzie zrobiła się czarna, zgorzkniała skórka. O nie! Krzyknął Maciek. Mistrzu, pieczenie się przypalają! Kucharz Jan podbiegł i aż załamał ręce. Co ty narobiłeś, chłopcze? Goście już siedzą przy stołach, a pieczenie przypalone. Będzie gorzkie jak piołun. Burmistrz każe nas wyrzucić z miasta. Zastanawiali się gorączkowo, co zrobić. Nie było czasu ugotować nowego Daniela. Goście czekali. Za chwilę miała być podana główna potrawa uczty. Mam pomysł, zawołał nagle Jacek. Obrócę pieczeń drugą stroną i obetnę przypalone kawałki. Może nikt nie zauważy? Nie wystarczy, jęknął kucharz Jan. Goście są zbyt wybredni. Od razu wyczują, że coś jest nie tak. Jestem skończony, moja reputacja jest zniszczona. I wtedy do kuchni wbiegł jeszcze jeden pomocnik. Mistrzu, w zagrodzie za ratuszem są dwa tłuste koziołki. Może je szybko upiec zamiast Daniela? Kucharz Jan spojrzał na niego jak na szaleńca. Koziołki na uroczystą ucztę dla najważniejszych ludzi w kraju? To niemożliwe, to skandal.
Ale nie miał wyboru, czas uciekał. Dobrze, biegnij po te koziołki, ale szybko. Maciek wybiegł z kuchni i pobiegł do zagrody za ratuszem. Tam rzeczywiście stały dwa piękne, białe koziołki z długimi rogami. Spokojnie skubały trawę, nie wiedząc, jaki los je czeka. Chodźcie tu, koziołki, zawołał Maciek, próbując je złapać. Ale koziołki wcale nie miały ochoty dać się złapać. Jeden skok w lewo, drugi skok w prawo. Meb! Beczały głośno i uciekały. Stój, to dla dobra miasta, wołał Maciek, biegając za nimi. W końcu udało się złapać jednego za róg. Ale wtedy drugi koziołek zabódł go w tyłek. Ała! Krzyknął Maciek i puścił pierwszego koziołka. Teraz oba koziołki galopowały po zagrodzie. Maciek ganiał za nimi, potykając się i upadając w błoto. Pomoże mi ktoś! Wołał biedny. Przybiegło dwóch innych pomocników i razem po długiej pogoni w końcu złapali oba koziołki. Były tak przestraszone i zdenerwowane, że cały czas robiły tylko swój odgłos me, me i próbowały się wyrwać. Pociągnęli koziołki w stronę kuchni, ale koziołki stawiały opór, wierzgały nogami, ciągnęły w drugą stronę. Jeden z nich wyrwał się i popędził prosto w stronę schodów prowadzących na wieżę ratusza. Łapać go! Krzyknął Maciek. Drugi koziołek, widząc, że pierwszy ucieka, też się wyrwał i popędził za swoim kolegą. I tak dwa białe koziołki biegały po schodach na wieżę ratusza. Tupot ich kopyt rozlegał się echem w kamiennych korytarzach. Top, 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 top. Brzmiały jak ich kopytka. Me, me, bekały w panice. W końcu dotarły na sam szczyt wieży. Były już tak zmęczone, że zatrzymały się, dysząc ciężko. Spojrzały na siebie i zaczęły się bodać rogami, tak jakby to wszystko była wina tego drugiego koziołka. Bęc, bęc, stukały rogami, tańcząc w kółko na szczycie wieży. Tymczasem w wielkiej sali ratuszowej goście czekali coraz bardziej niecierpliwi. Gdzie te pieczenie? Pytali, umieramy z głodu. Burmistrz był coraz bardziej zdenerwowany. Co się dzieje w tej kuchni? Mamrotał pod nosem. A wtedy ktoś spojrzał przez okno i krzyknął: patrzcie, na wieży dwa koziołki się biją. Wszyscy goście podbiegli do okien i rzeczywiście na szczycie wieży ratusza w pełnym słońcu dwa białe koziołki tańczyły i bodały się rogami. Ha, ha, ha! Zaczęli się śmiać goście. To najzabawniejsze widowisko, jakie widziałem. Cudowny, genialny pomysł na urozmaicenie uczty, wołał jeden ze szlachciców. Ten burmistrz to ma wyobraźnię. Najpierw uczta, a potem walka koziołków jako rozrywka, mówił drugi. Burmistrz, widząc, że goście są zachwyceni, od razu się zorientował, co się stało. Był mądrym człowiekiem i szybko pomyślał. Wstał i powiedział donośnym głosem: Szanowni goście, to specjalna niespodzianka na cześć dzisiejszej uroczystości. Od dzisiaj, codziennie o 12 na wieży naszego ratusza będą pojawić się dwa koziołki, żeby przypomnieć o tym wspaniałym dniu. Goście bili brawo. Brawo! Genialny pomysł, brawo! Krzyczeli. Kucharz Jan, słysząc to wszystko z kuchni, aż usiadł z ulgi. Nie stracił pracy, a nawet lepiej, jego wpadka stała się legendą.
Od tamtego dnia co dzień o godzinie 12 na wieży ratusza w Poznaniu pojawiają się dwa białe mechaniczne koziołki, które 12 razy bodają się rogami. To przypomina wszystkim o tej wesołej historii sprzed 500 lat. A prawdziwe koziołki podobno żyły szczęśliwie do końca swoich dni w zagrodzie, jedząc najlepsze siano i kapustę. W końcu to dzięki nim poznańska legenda stała się tak słynna. I wiecie co? Do dzisiaj, gdy dzieci w Poznaniu widzą koziołki na ratuszu, śmieją się i mówią: patrzcie, koziołki znowu się kłócą. A może kiedyś pojedziecie do Poznania i sami zobaczycie te słynne koziołki? Pamiętajcie tylko, trzeba być punktualnie o godzinie 12, bo koziołki są bardzo punktualne i czekają na spóźnialskich. I tak się kończy ta historia poznańskich koziołków. Legenda o tym, jak mała wpadka w kuchni stała się największą atrakcją miasta.